Nie ukrywam, kwestia nagród bardzo mnie ciekawi.
Za każdą wygraną konkurencję zwycięzca otrzymuje trofeum. Laureat wszystkich konkurencji stanie do ostatecznej walki o chwałę i najwyższą nagrodę tegorocznego turnieju. A ten, kto pokona zeszłorocznego czempiona, dostanie nagrodę główną. W tym roku jest to miecz, który zostanie wykuty specjalnie dla zwycięzcy przez samego Corneliusa z Asengardu, słynnego mistrza płatnerskiego. Jaśnie oświecona sprowadziła go aż z Nazairu.
Mówiłeś coś na temat przysięgania?
Zgodnie z naszym obyczajem, rycerze wybierają sobie treść przysięgi, która będzie ich wiązała na czas całego turnieju. Ślubują na coś, co reprezentuje ważną dla nich cnotę.
Mam wrażenie, że wiem już wszystko na temat rycerskich turniejów.
Wyśmienicie, wyśmienicie. W takim razie, na co chcesz przysiąc?
Przysięgam na podwiązkę jaśnie oświeconej, że będę walczył z poszanowaniem cnót rycerskich.
Niech bogowie wspierają cię w twoim postanowieniu. Podpisz tu, proszę, i wypełnij te dokumenty. Z mojej strony to już wszystko. Za wstawiennictwem Guillaume'a dostajesz zbroję turniejową.
Mmm, błyszcząca.
Zostanie ci także udostępniony osobny namiot na czas trwania turnieju. Namiot jest niedaleko areny. Powodzenia!
Ravix z Czteroroga, co? Dobre sobie. Mnie nie nabierzesz. Do dziś noszę ślad po spotkaniu z twoim parszywym żelastwem.
Co? Nie pamiętasz mnie? Jestem Tailles z Dornogal i przysięgam ci, że jeszcze przed zakończeniem turnieju dodam kolejną szramę do kolekcji, którą nosisz na gębie.
Skończyłeś? To odsuń się. Przeszkadzasz mi.
Chodź ze mną na ucztę. Poczekamy razem na Vivienne. Napijemy się.
Zgoda.
I co sądzisz na temat Vivienne?
Nietuzinkowa uroda.
Nie to miałem na myśli.
Jeszcze za wcześnie, by powiedzieć cokolwiek wiążącego. Znalazłem pewne wskazówki i zastanawiam się, czy twoja Vivienne nie jest przypadkiem Bruksą.
Bruksą? W sensie wampirzycą?
To nie jest jeszcze pewne.
Mamy jeszcze trochę czasu, zanim Vivienne się pojawi. Napijmy się. Za Vivienne. Mam nadzieję, że zdołasz jej pomóc.
Za Vivienne.
Ach. Kiedy pierwszy raz ją ujrzałem, zrozumiałem, o czym mówią te wszystkie piękne wiersze i ballady.
Miłość to nie tylko poezja. Czasem przybiera bardzo brzydko, prozaiczne oblicze.
Mówisz tak, bo nie znasz dobrze Vivienne. Życie z nią to byłaby sama słodycz.
Pamiętaj, że ty też jej dobrze nie znasz. Chyba coś ci upadło.
Żądam satysfakcji! Znieważyłeś mnie dwukrotnie!
I dwa razy powinny wystarczyć.
Odmawiasz pojedynku? W takim razie pokażę ci, jak traktuję tchórzy!
Trzy do zera, Tailles. Powinieneś poważnie pomyśleć, czy chcesz mnie spotkać po raz czwarty.
Zabiję cię, odmieńcze!
Miałeś swoją okazję, panie. Nie wykorzystałeś jej i teraz powinieneś odejść.
Jeszcze się spotkamy, mutancie!
Zachować spokój, burt nie wszczynać!
Kłaniam się.
Nazywam się Geralt. Nie będę występować pod pseudonimem.
Możesz wziąć tarczę ze swoim herbem.
Wujcio mówi, że jak będę niegrzeczny, to mnie odda Wiedźminom.
Prażone gruczoły endriagi, psie skrętki! Kupujcie, póki gorące! Koreczki ze świńskiego ucha! Ptasie języki, tylko u mnie!
Ja to najbardziej lubię, jak strzelają.
Może w tym roku znowu kogoś przypadkowo...
Niech żyje księżna Anna Henrietta!
Mistrzu Wiedźminie, nie szukacie kogo do terminu?
Geralt, a niech mnie! Postanowiłeś zostać błędnym rycerzem?
Żarty na bok, ja tu pracuję. Też bierzesz udział w turnieju?
Ba, będę się mierzył na kusze z Reinfarnem Zatre. Widziałem go przed chwilą. Strasznie jest zajęty. Faszeruje sobie nohal fistechem, jakoby dla polepszenia koncentracji.
To chyba sprzeczne z zasadami.
A kto Nilfgaardczykowi zabroni? Posłuchaj, Geralcie, mam dla ciebie informację. Twój pojedynek strzelniczy wypada o takiej porze, że będziesz miał słońce w oczy.
Nie robi mi to specjalnej różnicy.
Ale przyjemności pewnie też nie sprawia. I tak musimy czekać, więc zagraj ze mną w gwinta. Wygrasz, to się z tobą zamienię. Jestem południowcem, słońce mi nie wadzi.
Nigdy nie odmawiam partyjki gwinta.
Gratuluję. W takim razie zamieniamy się. Czas szybko minął. Zaraz powinna zjawić się panna Vivienne. No, ruszam do boju pierwszy.
Powodzenia.
Bądźcie pozdrowieni, rycerze. W tym roku przypadł mi zaszczytny obowiązek patronowania turniejowi. Walczcie godnie, abym mogła któregoś z was uhonorować najwyższą nagrodą. Złożyliście wasze przysięgi, przygotowaliście ciało i ducha. Nadszedł więc czas, by stanąć w szranki.
Przed wami Horm Akerspark, to książę prosto z Mech, brat mości cesarza i pierwszej wody śmiałek. Za cel obierze tylko niebieskie tarcze. Przeciwko niemu nowy, szerzej nieznany pan. To Wiedźmin Geralt z Rivii, niech się pokłoni nam. Jego celem będą tylko czerwone tarcze.
Niech zwycięży najlepszy!
Imć Geralt już ustrzelił ponad połowę celu. Czy uda mu się dotrwać? Czy przegra, tak jak wie? Zawodnik Geralt z Rivii przejmuje prowadzenie. Proszę, kochanych państwa, cóż to za wydarzenie! Wspaniały Geralt z Rivii pokonał przeciwnika, roztarł go w pył i miazgę, zawstydził jak grzesznika.
Oto nagroda. Kusza zdobna w twój znak herbowy. Gratuluję.
Dzięki, pani. Możesz mi powiedzieć coś na temat pozostałych nagród?
Nie mogę poświęcać ci więcej czasu niż innym uczestnikom. Mam tu obowiązki. Wybacz.
Wyczuwam bardzo silne drżenie medalionu. A to może oznaczać tylko jedno. Magię.
Używam perfum wykonanych przez czarodziejkę. To pewnie dlatego.
Przegrać z takim przeciwnikiem to jak wygrać. Przyjmij i moje gratulacje.
Dziękuję.
Dobra robota! Ja tymczasem dowiedziałem się, który namiot należy do Vivienne. Może znajdziesz w nim jakiś ślad.
Miałeś rację, że Vivienne jest w jakiś sposób zaklęta. Wyczułem to, gdy otwierała turniej.
W takim razie nie mamy czasu do stracenia. Chodźmy.
Tak. Pójdziemy teraz.
To jej namiot. Rozejrzyj się w środku. A jak ktoś będzie nadchodził, zahukam jak sowa.
Wyraźne ślady pazurów. Cokolwiek je zostawiło.
Ach, nadobne.
Miało spore rozmiary.
Oczy twe jak gołębice, jak wstążeczka purpury wargi twe, piersi twe jak...
Pióro wilgi. Vivienne trzyma ptaka w klatce? Jeśli tak, to nie widać go tutaj. Hmm, bruksy mają słabość do ptaków. Sole naezańskie. Huh. Można z nich robić okłady. Ubrania są wyłącznie ciemnozielone i złote. Widać nie tylko Jen ma obsesję kolorów.
Ktoś idzie. Szybko.
Miałeś zahukać.
Potem pogadamy. Musimy teraz wracać na turniej. Już czas na drugą konkurencję.
Panowie, czego szukacie w namiocie damy? Natchnienia? Poszli mi stąd! A co tam robiliście?
My w sprawach turniejowych. Nic ważnego.
Rycerstwo. Chłopcy malowani. Na problemy?
Smażone jaja ropuchy, smocze oczy na patyku, tylko u mnie!
Wiedźmin. Dobrze zacnieśliście.
Mężni rycerze, szlachetne damy, popatrzcie sami, kogoż tu mamy. To kwiat rycerstwa, chłopcy jak złoto. Z daleka przybyli tu do nas, z ochotą. Sprawdźmy, czy wszyscy są już tu z nami. Ich miana opiewać będziem latami. Palmerin, baron Lonfal! Linos z Mettiny! Reinfarn z Atre! Horm Akerspark z Mech! Donimir z Troj! Guy de Boisfren, rycerz księżnej Anarietty! Delwyn z Crezio! Hrabia Taj z Dornda! Ansy, książę Lyrii i Rivii! Geralt z Rivii! Specjalne brawa dla Gregoira z Gorgona! Słynny milczący rycerz to czempion zeszłorocznego turnieju. To z nim zwycięzca wszystkich konkurencji zawalczy o wygraną! Czy czyjaś niewiedza wymaga mojej interwencji? Któryś z panów chce przypomnienia zasad konkurencji?
Tak, ja poproszę.
Nim czas upłynie wartki,
A normalnie się nie da?
wykluczony. <clears throat> Nim czas upłynie wartki, a rumak zmęczy się, przejechać trzeba bramki i tarcz zestrzelić z pięć. Zbijanie manekinów po drodze doda czas, a każdy trafny strzał doda go jeszcze raz.
Ta, i wszystko jasne.
Jak śmiesz brać udział w turnieju przeznaczonym dla szlachetnych rycerzy? Zostałeś pasowany przez moją matkę, Mewę, królową Lyrii i Rivii, tylko po to, by jako zdrajca zbiec z jej armii kilka dni później. Twoje uczestnictwo to zniewaga!
A twoje to zbrodnia na estetyce. Jak już skończyłeś, to się odsuń, mości książę.
Oto patronka, pani Vivienne. Jej gracja was natchnie na cały dzień.
Bądźcie pozdrowieni, rycerze. Niech moja łaska prowadzi was i wskazuje wam drogę honoru, męstwa i chwały. Przyjmij życzenia szczęścia i skup się na turnieju. Tylko na.
Już wasza kolej, panie! Spinajcie wraz rumaka, niech w tyle nie zostanie! Szlachetne panie, i cni panowie, za chwilę koni zwiedzie tu mrowie. Gonić się będą z wiatrem na czas. Taka rozrywka dla całych mas. Przed nami Geralt z Rivii! Popędzi on co tchu! Wiatr doda mu wigoru, szybkości jak ze snu!